Witam serdecznie na kanale Rich Zone w następnym odcinku poradnika programowania neurolingwistycznego. Ostatnio wprowadziłem Was do lingwistycznej części NLP, a w tym odcinku opowiem, do czego służą wzorce językowe Miltona oraz jak je stosować. Model Miltona, który z pomocą modelowania został przyjęty przez Richarda Bandlera i Johna Grindera, czyli twórców NLP. Nazwa model Miltona pochodzi od jego pierwotnego właściciela, jednego z najlepszych, jeśli nie najlepszego, psychoterapeuty wszechczasów, Miltona Ericksona. Wprowadzał on swoich pacjentów w trans w bardzo skuteczny sposób, polegający na mówieniu bardzo ogólnie i abstrakcyjnie. Dodatkowo jego wypowiedzi nie miały charakteru rozkazów, dzięki czemu wyobraźnia pacjenta miała dużą swobodę w interpretacji. Model Miltona zaburza świadomy umysł naszego rozmówcy i zmusza go do częściowego wejścia w stan świadomości wewnętrznej, a dzięki temu możemy uniknąć zastrzeżeń z jego strony. Wzorce językowe Miltona. Przedstawię Ci teraz kilka najistotniejszych wzorców. Zapoznaj się z nimi. Czytanie w myślach, czyli pokazanie drugiej osobie, że zna się jej myśli i uczucia, nie podając sposobu uzyskania tej wiedzy. Na przykład, wiem, że przeszło Ci to teraz przez myśl. Ukryty sprawca, czyli stwierdzenie na temat jakiejś wartości bez podawania źródła. Na przykład, dobrze jest pamiętać, że. Przyczyna i skutek. Jest to często używany wzorzec zwykłej komunikacji. Zakłada, że jedno jest przyczyną drugiego. Jeśli to, to coś innego. Złożona równoważność. Jest to wzorzec łączący dwie wypowiedzi, sugerując, że znaczą to samo. Na przykład, nie śmieszą cię moje żarty, więc masz kiepskie poczucie humoru. Założenia. Czyli zakładasz, że coś jest pewnikiem. Na przykład, jest pan mądrym człowiekiem. Kwantyfikatory ogólne. Mają charakter ogólny i uniwersalny. Na przykład wszystko albo nic. Operatory modalne, czyli słowa zakładające możliwość lub konieczność. Na przykład mogę się nauczyć, czyli możliwość, lub muszę się nauczyć, czyli konieczność. Możemy jeszcze wyróżnić takie coś jak implikowana konieczność, czyli na przykład powinienem się nauczyć.
Nominalizacje. Są to słowa oznaczające działanie, które zostały urzeczowione, czyli zamienione w rzeczownik. Na przykład, w końcu osiągnąłem pewność siebie, zamiast w końcu czuję się pewny siebie. Pytanie o potwierdzenie. Jest to pytanie znajdujące się na końcu zdania, którego zadaniem jest zmniejszenie oporu. Prawda lub nieprawdaż? Brak odniesienia. Jest to stwierdzenie nie wskazujące konkretnego źródła, na które się powołuje. Należy lub powinno się. Nieokreślone porównania, czyli porównanie nie mające odniesienia. Na przykład słusznie albo nieźle. Dopasowanie teraźniejszego doświadczenia. Jest to prosty zabieg zwiększający siłę kontaktu, polegający na potwierdzeniu niepodważalnego doświadczenia danej osoby. Na przykład, czujesz teraz nacisk podłoża na twoje stopy, albo słuchasz mojego głosu. Podwójne związki. Jest to stwierdzenie, które daje fałszywe złudzenie wyboru, a dzięki temu osłabia wrażenie przymusu. Na przykład, wspomnienie przyjemnych chwil może pojawić się na twoje zawołanie lub samodzielnie przepłynąć przez twój umysł. Nie wiem, który sposób wybierze twoja podświadomość. Postulat konwersacyjny. To pytanie, na które może paść odpowiedź tak lub nie, lecz w rzeczywistości wcale nie wymaga odpowiedzi. Pozwala zmniejszyć postawę obronną. Na przykład, czy mógłbyś podać mi sól? Czy potrafisz sobie wyobrazić, jak to robisz? Czy mógłbyś spojrzeć w górę? Rozbudowane cytaty. Wszyscy profesjonalni mówcy wiedzą, jaką moc ma ten wzorzec. Rozbudowane cytaty to zdanie, które łączy w sobie kilka cytatów połączonych w spójną całość. Na przykład, rozmawiałem niedawno z moim kolegą Adamem, który opowiedział mi o swojej wycieczce do Ameryki, podczas której miał przyjemność rozmawiać z Billem Gatesem, który powiedział mu, że nielogiczności wybiórcze, czyli nielogiczne i nie mające sensu stwierdzenie, najczęściej polegające na przypisywaniu uczuć i umiejętności przedmiotom. Pozwala on rozbudować metaforę, wzmocnić stan, pogłębić trans i bardziej otworzyć umysł. Na przykład, twój telefon może mieć uczucia. Dwuznaczności. Fonetyczne. Wykorzystują one podobieństwo brzmienia łączące wybrane słowa, a przez to rodzi się niepewność co do ich znaczenia. Na przykład, możesz zrobić to jako pieszy lub jako rowerzysta. Pieszy brzmi podobnie do pierwszy. Syntaktyczne zdarzają się wtedy, gdy nie można określić funkcji składniowej danego stwierdzenia. Na przykład, wynajmuję mieszkanie, więc powstaje wątpliwość, wynajmuję komuś, czy wynajmuję od kogoś.
Zakresu. Występują wtedy, gdy z kontekstu nie można określić, jak odnoszą się do ciebie poszczególne części zdania. Na przykład szybkie samochody i myśli. Słowo szybkie odnosi się tylko do samochodów, czy również do myśli. Spalinowe samochody i myśli. A w tym przypadku? Interpunkcyjne. Występuje kilka rodzajów tej dwuznaczności. Przeciągnięte zdania, na przykład kiedy odczuwasz radość z nauki, emocjonalnie doświadczasz spokojnego pobudzenia. Pauzy, a więc czujesz się już lepiej? Niedokończone zdania. A więc jesteś, jeśli możesz to zmienić, to może... Wykorzystanie. Polega na tym, że wykorzystujesz w trakcie komunikacji dopiero co usłyszane słowa lub wydarzenia. Na przykład, a dźwięk rozmów ludzi nieopodal? Nie przejmuj się, jeśli nie wszystko jest dla ciebie jasne. W dalszej części będę wszystko stopniowo wyjaśniał. Korzystanie z NLP wymusza u nas posiadanie cały czas maksymalnie otwartego umysłu i bycie przygotowanym na każdą ewentualność. Stosowanie wzorców modelu Miltona pozwala przemycić stwierdzenia, które w normalnej rozmowie nie przeszłyby przez filtr logiczny naszego rozmówcy. Stosowanie wzorców. Złożona równoważność oraz przyczyna i skutek. Te dwa wzorce mogą wydawać się podobne, ale mają jedną zasadniczą różnicę. Wzorzec przyczyna i skutek mówi o tym, że A powoduje B, a B jest wynikiem A. Na przykład Tomek mnie rozśmiesza. Natomiast wzorzec złożonej równoważności pokazuje coś, co jest równe czemuś innemu. Na przykład pali, więc na pewno nie ma silnej woli. Kwantyfikatory ogólne. Jeśli chcemy rozpoznać ten wzorzec, to musimy zwrócić szczególną uwagę na słowa typu zawsze, nikt, nigdy, nic, żaden, wszyscy, każdy. Te słowa nie dopuszczają żadnych wyjątków, bez względu na to, czy stwierdzenie jest prawdziwe, czy nie. Kwantyfikatory ogólne nie muszą zawierać to koniecznie słów uogólniających, np. nastolatki są leniwe. Oto kilka przykładów kwantyfikatorów ogólnych, które mogą okazać się pomocne. Wszyscy wygrywamy. Nikt nie traci. To zawsze się sprawdza. To się zdarza za każdym razem. Nie może ci się nie udać. Założenia. Praktycznie niemożliwe jest stosowanie języka bez wykorzystania jakichkolwiek założeń. Zobaczmy to na przykładzie. Ania znów łamie zasady swojej diety. Zauważmy, że to pojedyncze zdanie może zawierać wiele założeń. Ania jest na diecie, Ania jest mało konsekwentna, należy do rodzaju żeńskiego i tak dalej. Założenia są bardzo skutecznym narzędziem językowym. Dzięki celowemu zastosowaniu będziesz mógł lepiej realizować swoją strategię komunikacyjną. Natomiast jeśli ty będziesz odbiorcą, wówczas rozpoznanie założeń pomoże ci zidentyfikować dodatkowe informacje, o które powinieneś jeszcze zapytać.
Zadanie na dziś. Postaraj się w ciągu kilku najbliższych dni zwracać szczególną uwagę na przykłady zastosowań wzorców językowych Miltona. Zacznij od kilku pojedynczych wzorców i postaraj się wyłapywać je podczas rozmowy z innymi ludźmi, oglądając telewizję, czytając czasopisma lub książki. Gdy poczujesz się już pewniej, przejdź do kolejnych trzech wzorców. To już wszystko w tym odcinku, a w kolejnym odcinku omówimy metamodel, czyli drugi koniec kontinuum językowej ogólności. Trzymajcie się!